Zabieramy Was na wycieczkę do Vietri sul Mare. To miejsce, w którym spotykają się morze, historia i sztuka. To tutaj zaczyna się wybrzeże amalfitańskie. Niewielkie domy zbudowane na zboczach skał, ręcznie zdobiona ceramika, słońce i rytm południowych Włoch tworzą niepowtarzalną atmosferę. A my uczymy się, co to jest dolce vita. W drogę!
Wycieczkę do Vietri sul Mare zaczynamy w Salerno. Tutaj nocujemy i jakkolwiek to miasto formalnie nie jest częścią wybrzeża amalfitańskiego, jest bardzo wygodnym i pięknym miejscem na bazę wypadową w jego kierunku.
Cel naszej wycieczki widać z Lungomare Trieste, którym idziemy. To miasteczko u podnóża gór, tuż za Salerno.
No, dzisiaj jest 11 grudnia. Na zewnątrz można spokojnie wypić kawę. Słońce, musicie mi wierzyć, jest, ale tutaj ulica jest w cieniu. I po prostu to jest nasze śniadanie, włoskie śniadanie. Włoskie słodkie śniadania to niekoniecznie pomysł na codzienność, ale naszym zdaniem dodają wyjątkowego klimatu zwiedzaniu Italii.
Idziemy wzdłuż promenady i podziwiamy panoramę. Widać tutaj, dlaczego Vietri sul Mare jest nazywane bramą do Costiera Amalfitana. To jego pierwsze miasteczko. Góra pełna białych domków to nasz dzisiejszy drugi cel wycieczki – Raito. Idziemy do Vietri piechotą i zaczynamy od przejścia industrialnych terenów w północno-zachodniej części miasta. Po drobnym zamieszaniu z drogą, na mapie górna i dolna droga były jedną i tą samą kreską, znaleźliśmy właściwą.
Niektóre budynki tutaj są jakimś przedziwnym cudem architektury, a może raczej jej wybrykiem.
Idziemy estakadą wznoszącą się nad salerniańskim portem. To ważny port obsługujący transport morski między południowymi Włochami a innymi krajami basenu Morza Śródziemnego. Obserwowanie takiego miejsca z góry okazuje się zadziwiająco ciekawe. A to już Vietri sul Mare i Torre Crestarella. Obecnie w wieży jest restauracja, ale powstała ona jako część systemu obronnego przeciwko muzułmańskim statkom piratów w XVI wieku. System stanowiły 93 wieże stojące na wybrzeżu co 5000 kroków. Via Enrico de Marinis idziemy wzdłuż murku ozdobionego co kilka metrów ceramicznymi donicami. Widać, że ceramika ma tu spore znaczenie.
Przy drodze od strony Salerno wchodzimy do uroczego, tarasowego parku.
To Villa Comunale, który powstawał stopniowo w XX wieku w ramach uporządkowania wybrzeża. Przyznajemy, że uporządkowano teren w najlepszy z możliwych sposobów. Jest stąd piękna panorama miasta i oczywiście mnóstwo tu ceramicznych detali.
A to już budynek Palazzo Solimene, wybudowana w latach 50. XX wieku i bardzo nowoczesna na tamte czasy fabryka ceramiki i sala wystawowa w jednym. Ceramika jest z Vietri sul Mare związana od zawsze. Pierwsze ślady ceramicznego rzemiosła sięgają czasów przedrzymskich. W okolicy odkryto grobowce z ceramiką z VI wieku przed naszą erą. Od XV wieku miejscowość była już jednym z ważniejszych ośrodków wytwórczych i rzemieślniczych południowych Włoch. Wykorzystując tutejszą glinę produkowano i produkuje się nadal majolikę, białą ceramikę, której terakotowe wnętrze pokryte cynowym szkliwem jest malowane kolorowymi emaliami przed wypaleniem.
Majolikowe malowane płytki z Vietri, rigole, były wykorzystywane powszechnie w okolicy jako dekoracje kopuł kościołów, a także posadzki i motywy ścienne. Docierały też dalej.
Rodzinna wytwórnia Ceramica Solimene jest jedną z ważniejszych i bardziej rozpoznawalnych. Każda sztuka ceramiki jest wyjątkowa i wykonywana zgodnie z dawnymi metodami. Wiele firm zamawia tutaj specjalnie dedykowane naczynia. Samo Vietri sul Mare jest niewielkie, znacznie mniej oblegane przez turystów niż pobliskie Amalfi czy Positano, więc i atmosfera jest bardziej autentyczna. To bardzo stara miejscowość. W okolicy mariny, do dziś zwanej Bagnara, znajdowały się kiedyś rzymskie łaźnie i prawdopodobnie port. Zniszczoną i splądrowaną w V wieku osadę odbudowano i nadano jej nazwę Vietri, pochodzącą od łacińskiego przymiotnika vetus, czyli stary, starożytny. Była więc stara od samego początku.
Wspominaliśmy już, że ceramika jest tu dosłownie wszędzie.
Chyba najbardziej rozpoznawalnym symbolem miasteczka jest osiołek z Vietri. Ceramiczny oczywiście. Osiołki, nazywane ciuciarello lub ciucio, były przez stulecia nieodzownymi towarzyszami życia mieszkańców okolicy.
Przenosiły wąskimi, stromymi ścieżkami pożywienie, drewno, ale też glinę i gotowe wyroby z ceramiki. Tak było jeszcze na początku XX wieku. I właśnie wtedy motyw osiołka trafił do ceramiki artystycznej za sprawą niemieckiego artysty Ricarda Dolkera, który mieszkał tutaj w latach 20. XX wieku.
Osiołki symbolizują pracowitość, cierpliwość i prostotę, czyli cechy, na których przez wieki opierało się życie tutejszej społeczności. Stromą ścieżką schodzimy w dół do Marina di Vietri. Zatrzymujemy się tutaj na małą przekąskę. Pyszne panini w barze przy plaży.
Sama żwirowa plaża oferuje tu przepiękną panoramę w stronę Salerno ze skałami Due Fratello, czyli Dwaj Bracia, które prawdopodobnie w średniowieczu były połączone z Torre Crestarella. Morze ma tu niezwykły lazurowy kolor.
Jesteśmy na plaży w Marina di Vietri pod miejscowością Vietri sul Mare i to jest brama do wybrzeża Amalfitańskiego. To jest miejsce znane od XV wieku z wytwarzania ceramiki i to widać, bo tutaj na plaży tej ceramiki jest po prostu ogrom. Oprócz zwykłych kamieni i takiego czarnego wulkanicznego chyba piachu, jest po prostu mnóstwo takich resztek ceramiki.
Okazuje się, że ceramika i nietypowe kamienie tej plaży skrywają historię największej powodzi tej okolicy. Jesienią 1954 roku z powodu ogromnej ulewy w dobę spadło wówczas w okolicy 500 litrów deszczu na metr kwadratowy, to niemal równowartość rocznych opadów.
Wezbrana rzeczka Bonea przyniosła ze sobą gruz ze zniszczonych powyżej domów i kilkudziesięciu okolicznych wytwórni ceramiki. Było tego na tyle dużo, że przekształciło linię brzegową i utworzyło plażę, na której się znajdujemy.
Idziemy wzdłuż wybrzeża. Mijamy niewielki strumyk, jakim jest teraz Bonea, gasimy pragnienie przy osiołkach i na niewielkim Piazza Attilio della Porta zatrzymujemy się przy bożonarodzeniowej szopce. Jest tutaj, choć pusta, cały rok. Teraz, w czasie adwentu, są w niej poustawiane figurki. Idziemy jeszcze kawałek dalej i trafiamy na Via Scavata, schody prowadzące do wioski Raito. Wspinamy się i podziwiamy wspaniałe widoki. Zachwycamy się górami nad Salerno. Zdecydowanie chcemy się w nich znaleźć. Może kiedyś. Ale i tu jest przecież pięknie. Tyle, że jest w nas coś, co pcha i pociąga nas dalej i dalej.
No, żeby nie było, jest dzisiaj 12 grudnia. O, nie, przepraszam, 11 grudnia. Ostatnie metry, a raczej stopnie i jesteśmy w niewielkiej miejscowości. Raito to wąskie uliczki, grudniowe kwitnące kwiaty, które napełniają nas zachwytem i zachodzące niedługo słońce. Położenie sprawia, że słońce jest tu wyjątkowo długo. W centrum kościół Santa Maria delle Grazie, niestety zamknięty.
Kawałek dalej znajduje się przepiękny, choć niewielki taras widokowy z ceramiką i malowanymi ławeczkami. To miejsce, gdzie w Raito droga wspina się wysoko ostrymi zakrętami. Odpoczywamy chwilę, ciesząc oczy pięknymi widokami zbliżającej się złotej godziny.
Decydujemy się wracać do Vietri na piechotę. I tak robimy. Schodzimy w dół i mamy okazję zobaczyć miasteczko z nowej perspektywy. Przechodzimy mostem nad Boneą nieco wyżej i wchodzimy od zachodniej strony do ciemnego już Vietri. Turystów jest nieco mniej. Oświetlone kolorowe sklepiki z ceramiką fantastycznie wyglądają. Całości dopełniają świąteczne światełka i chociaż jesteśmy już zmęczeni drogą, przechadzamy się jeszcze po drobnych uliczkach, ciesząc się widokami. Na jednej ze ścian znajdujemy cały panel rigoli przedstawiający jakąś procesję w Vietri. Udaje się nam nawet rozpoznać kilka konkretnych miejsc. Wchodzimy jeszcze do kościoła świętego Jana Chrzciciela w centrum miasta, aby zobaczyć tutejszą XVIII-wieczną bożonarodzeniową szopkę. Jest duża i niezwykle misternie wykonana. Bardzo się nam podoba. Domki wykonane z pieczołowitą dbałością o szczegóły, uliczki, toczące się zwykłe wieczorne życie, oczywiście z ceramiką. W jednym z domków, nieco z tyłu, miejsce narodzenia Jezusa, z pustym jeszcze żłóbkiem, bo adwent.
Kończymy naszą wycieczkę i wracamy do Salerno. To był cudowny, piękny i spokojny dzień. Dziękujemy za wspólny czas. Jeśli chcesz towarzyszyć naszym kolejnym przygodom, zasubskrybuj kanał. Do zobaczenia!